Tak, można wejść tutaj z pieskiem, udało nam się. Także nie ma problemu. Musicie tu sami przyjechać, zobaczyć, bo to jest fajnie. No i zobaczcie, tu chciałam wam pokazać właśnie te ogrody kaktusowe. Wiecie, kaktusy potrafią być jak drzewa. Zobaczcie. Mają różne kształty, różne formy. Albo na przykład takie. Gęsto. Zobaczcie na te kaktusy. Ogromne. Są też tabliczki informacyjne, jak one się nazywają. Zobaczcie, jakie ogrody kaktusowe. Coś pięknego. No i wszędobylskie kotki. No dobrze, zobaczcie na ten kaktus. To są drzewa, widzicie? Tu są drzewa. O. A to co? Agawy? Nie wiem. Trochę tutaj trzeba pozwiedzać. Tu zaczynamy od pierwszego numerku wystawa. A tak wygląda ta wyspa. Tutaj to jest lotnisko. To jest też wystawa o pogodzie, jakie zjawiska pogodowe występują, na przykład kalima, kiedy te masy piasku idą od strony Sahary. Ile słońce w ciągu roku świeci? 3000 godzin słońca, średnia temperatura to jest 21 stopni. Jakie są wiatry, skąd wieją. No i też inne rzeczy, takie ciekawostki. Wszystkiego Wam nie pokażę, żebyście mogli sami sobie obejrzeć. A tu jest taka ekspozycja, jak Fuertaventura się formowała i odgłosy wulkanu. Jakby wchodzimy do takiego korytarza zrobionego przez lawę.
Tu możecie zobaczyć taki filmik, jak się formowała wyspa. Nie wiem, czy to będzie widać. Wybuch wulkanu, że wulkany wybuchały i uformowały właśnie te wyspy kanaryjskie. Także odgłosy mamy też. Oczywiście to są przypuszczenia i teorie, jak to wszystko powstało, jak ta lawa się przesuwała do góry i wypchnęła te płyty tektoniczne i powstały te wyspy. No ale czy tak naprawdę było? No i tam jest wejście do tego ogrodu kaktusowego, w którym byliśmy. Warto sobie tam wejść, też porobić fajne zdjęcia.
Tutaj też jest informacja, że są inne rodzaje młynów, które były wykorzystywane do wydobywania wody. Jeszcze można sobie tutaj zakupić w tym muzeum właśnie ser, który tam żeśmy obserwowali, jak się wytwarza, i inne pamiątki.